Chwyty, chwyt przedni, rękojeść, spust, regulator rodzaju ognia,
To jedno ze stoisk Centrum Szkolenia Wojsk Obrony Terytorialnej w Toruniu na terenie Zespołu Szkół numer jeden imienia Anny Wazówny, jakie można było odwiedzić podczas otwartych zajęć Oddziału Przygotowania Wojskowego.
szyna przekładki
Nazwa plus vent.
Zajęcia przygotowano głównie z myślą dla uczniów klasy mundurowej, ponieważ Wazówna we współpracy z Centrum Szkolenia Wojsk Obrony Terytorialnej w Toruniu realizuje program przygotowania wojskowego.
Może być high wing, vent, sound chest seal.
Program Oddziałów Przygotowania Wojskowego jest programem zarówno Ministerstwa Edukacji, jak i Ministerstwa Obrony Narodowej. W związku z tym część zajęć, znaczna część zajęć to zajęcia praktyczne prowadzone przez, przez żołnierzy, w naszym wypadku żołnierzy C S W O T. Te zajęcia, które od dzisiaj odbywają się w szkole, mogły czy powinny odbywać się na poligonie, ale ze względu na ich charakter, że to jest pokaz broni, zapoznanie ze sprzętem oraz zajęcia związane z udzielaniem pomocy medycznej na polu walki, mogły się odbyć na terenie szkoły i gośćmi szkoły są żołnierze z centrum.
Ale jeżeli przerzucimy się na tą broń,
Poza tym, że przyjeżdżamy tutaj, wystawiamy stanowiska promocyjne, zapoznajemy ich z bronią i naszym wyposażeniem, jakie posiadamy w centrum, to też y, uczniowie klas mundurowych przyjeżdżają do nas, do Torunia na poligon, gdzie robimy zajęcia praktyczne z nimi, posługiwali się bronią, y, saperskie rzeczy, przetrwania w lesie, podstawowe czynności, umiejętności, które im w późniejszym czasie mogą się przydać.
Mieliście cele na dobrą sprawę.
To jest chyba pierwsza klasa, która do tej pory strzelała sportowo. Natomiast dzisiaj przeprowadzamy taki trening postaw strzeleckich, dokładnie postawy stojącej.
Jak uczniowie sobie radzą?
No, radzą sobie.
Czyli jakieś przygotowanie już pewnie teoretyczne było w szkole.
Podejrzewam, że tak.
No nie da się ukryć, no bo widzę, niektórym to wychodzi dobrze.
Tak, natomiast mówię, są pewne różnice między strzelectwem sportowym a strzelectwem bojowym. Głównie chodzi po prostu o to, że w strzelectwie bojowym mamy większy odrzut, więc ta postawa musi być bardziej stabilna i nad tym teraz pracujemy.
Cel idealnie w te białe rameczki.
To stoisko cieszy się dużym zainteresowaniem, zwłaszcza wśród chłopców, którzy mogą sobie postrzelać i to z takiego porządnego sprzętu. Co to jest?
Przed nami jest trenażer, czyli taki zestaw do ćwiczeń do P P K Javelin, pocisku kierowanego, przeciwpancernego pocisku kierowanego Javelin.
Widzisz, ja ci go pomogłam znaleźć. Palcem wskazującym naciśnij. Wyżej, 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 wyżej. Pod, pod, pod osłonę, pod osłonę.
I ten zestaw ma na celu naukę dla przyszłych operatorów, jak z takiej broni strzelać.
Tak, mamy? Tam jest seeker trigger.
Jest to amerykański sprzęt, więc cały software, całe oprogramowanie jest po angielsku. I
Ale młodzież sobie radzi.
no tak, z, z naszą pomocą sobie radzi.
Ponieważ są to ciekawe zajęcia i pouczające, postanowiliśmy uczynić je w formule otwartej i zaprosiliśmy też do obserwacji tych zajęć uczniów szkół podstawowych z powiatu golubsko-dobrzyńskiego.
Przytrzymujemy lewą stronę przycisk i z prawej strony masz taki sam fire trigger, tak? Mamy go i teraz fire, odpalaj.
Pięknie. No i pięknie załatwiony, brawo.
To jest urządzenie Javelin, co pomaga w wyznaczeniu celu i trzeba dobrze zawsze przycelować i wtedy wyprowadza strzały, jak dobrze namierzysz wszystko, przeciwnika na przykład czołg.
I w lewo, jeszcze w lewo, słuchaj, jeszcze w lewo. Ten czołg naprawdę jest tam malutki. Jeszcze w lewo. Jeszcze w lewo. Tak, pięknie.
O, super.
Jeszcze w dół, słuchaj.
I troszkę niżej.
Ze względu na to, że tam mieliśmy do czynienia z dziećmi no, szkolnymi, tak, małymi, nie mając tej siły fizycznej, żeby tą rakietę można było, mogły w stanie podnieść i założyć na bark, to ta, ten cały pocisk był po prostu na stole położony razem z klu i można było, pomagaliśmy po prostu manewrować tym pociskiem, żeby to dziecko mogło widzieć, znaleźć ten cel, tak? Znaleźć ten cel w podczerwieni. Tutaj widzimy już no, ucznia klasy mundurowej, który no, w miarę już jest taki silniejszy, tak? Który jest w stanie podnieść ten, ten, podnieść i utrzymać ten pocisk. I on już może za oczywiście pomocą, przy pomocą instruktora utrzymać go, obser- wykonać obserwację, wykrycie, rozpoznanie, identyfikację celu oraz zestrzelić dany, dany cel, tak? Czy to czołg, czy pojazd opancerzony.
Interesujesz się właśnie wojskiem? Myślisz w przyszłości związać swój zawód z mundurówką?
Trochę tak, trochę tak.
A może właśnie to spotkanie cię przekona do tego?
No, trochę przekonuje.
Słoneczko, czyli co? Rozjaśni.
Czy zainteresowało cię to?
Tak, zainteresowało mnie.
Myślisz o mundurówce?
Zastanawiam się właśnie nad tym, ale tak.
Skuteczny strzał może się oddać na odległość osiemset metrów.
Dziewczyny interesują się wojskowością?
E, powiem tak, e, podchodzą może bardziej takie niepewne, zniechęcone, ale po krótkim opisie broni e, widzę u nich zainteresowanie, także później jeśli jakieś pytanie kontrolne e, przeze mnie zadane, e, bardzo łatwo odpowiadają, znajdują odpowiedź na, na zadane pytanie. Także widzę, że w czasie prowadzenia tej konwersacji i przedstawiania jednostki broni mm, zmieniają swój stosunek do tego i, i, i wyrażają większe zainteresowanie.
I nawet myślą o mundurówce.
I myślą o mundurówce, tak. Taki jest cel dzisiaj naszych zajęć.
Ta dzisiejsza wizyta może po prostu przywrócić te pierwotne jakieś takie zainteresowania i, yy, i być może przyciągną ich właśnie do takich szkół, gdzie jest szkoła mundurowa.
Jeśli ktoś nawet nie chce związać swojego życia z, ze służbami mundurowymi, to zawsze jest to fajne, fajna odskocznia od rzeczywistości. Nie? Zawsze jakieś różne wyjazdy, poligony, poligony lub biwaki, zajęcia, zajęcia z, z żołnierzami zawodowymi z jednostek wojskowych. A tutaj na tym punkcie prowadzimy zajęcia z musztry, musztry pojedynczego żołnierza oraz musztry, musztry paradnej. I oczywiście nasi przyszli kadeci, miejmy nadzieję, mogą sobie podejrzeć, jak to działa, no i czy, czy im się spodoba.
Spotkania są na celu, abyśmy jak najwięcej pozyskali dzisiejszej młodzieży, późniejszych żołnierzy zawodowych lub żołnierzy obron- Wojsk Obrony Terytorialnej do działania, dlatego że uważamy, że obronność i umiejętności taktyczne, czy nawet w ogóle umiejętności żołnierskie, które posiadają ci młodzi ludzie, są bardzo potrzebne w przypadku nawet pokoju, kryzysu czy wojny, w sytuacjach kryzysowych, nawet do my, y, działania podczas powodzi, czy nawet pożarów, czy jak my w czasie <clears throat> wojsko, w czasie już ewentualnej wojny. Umiejętności nabyte przez tych młodych, młodych ludzi, nawet nie, jak nie trafią później do armii, to te umiejętności zostają. I potem w przypadku y, potrzeby, to oni można te umiejętności wykorzystać lub ich doskonalić, przeszkolić jeszcze raz, to w tym momencie jest dużo łatwiejsze niż nauka od samego początku nowych ludzi.
Złóż rękę w pięść, tak? Jak to, jak to robicie? Przede wszystkim namacać dziurkę, później wziąć palcem, upchnąć, docisnąć. I każdy następny ruch dociskamy, upychamy. Dociskamy, upychamy. Jeżeli już jest koniec, resztę dokładam i mocno uciskam, tak? Wiemy, że medycyna jest nie tylko dla samych medyków. Dobrze, żeby takie zasady pierwszej pomocy, udzielania tej pierwszej pomocy były znane jak najszerszemu gremium osób, bo nie wiadomo, kiedy komu się to przyda. Miejmy nadzieję, że nigdy nikomu się to nie przyda, ale trzeba być gotowym na najgorsze.
No właśnie, ci uczniowie już tutaj y, takie podstawy jak gdyby złapali. Myślę, że nie tylko tu u pana na stanowisku, ale i pewnie podczas zajęć lekcyjnych.
Jak najbardziej uczniowie mówią, że w trakcie zajęć na innych przedmiotach mieli zapoznawczo. Tutaj mają to na żywo, mogą wziąć, dotknąć, sprawdzić, jak to rzeczywiście wygląda, jak to, jak to działa. Myślę, że wiedza praktyczna w, po, w połączeniu z wiedzą teoretyczną, którą uzyskali wcześniej, na długo im zostanie w głowach. Miejmy nadzieję, że będzie ona przydatna.
Czy kończąc właśnie taką szkołę jak Wazówna na kierunku mundurowym, ci uczniowie trafiają już do was, czy muszą iść na studia?
To zależy, na jakie stanowisko by chcieli trafić. Jeżeli skończy szkołę średnią i chciałby zostać żołnierzem zawodowym, żołnierzem Wojsk Obrony Terytorialnej, szeregowym, no to od razu może iść do W K U, tam wypełnić odpowiednie wnioski, zrobić badania i jest wcielany do jednostki na szkolenie. Jeżeli chciałby zostać oficerem, to musiałby zdać egzaminy na Akademię Wojsk Lądowych bądź Wojskową Akademię Techniczną lub inną uczelnię wojskową. Jeżeli po zdaniu egzaminu i zakwalifikowaniu się na uczelnię, to rozpoczyna studia pięcioletnie. Po pięcioletnich studiach zostaje mianowany na sto-, pierwszy stopień oficerski podporucznika.
W sobie już jest ciężki, bo jak założymy na głowę, odcinek szyjny jest tutaj obciążony.
Takie przyszły czasy, gdzie faktycznie służba mundurowa daje dosyć dobrą, stabilną pracę, ciekawą i wymagającą, ale z drugiej strony również chcielibyśmy się pochwalić i, i promować szkołę. <clears throat> Nakłada się na to taki pewien aspekt pedagogiczny. Otóż Zaleceniami kuratora Kujawsko-Pomorskiego Kuratorium w Bydgoszczy młodzież po powrocie musi podjąć pewne takie działania integracyjne. Znaczy szkoła musi takie, takie podjąć i właśnie wymyśliliśmy sobie, że ten dzień dzisiejszy będzie takim właśnie dniem. Większość klas wyjechała lub też wyszła poza teren szkoły z wychowawcami swoimi, ale są też i klasy, które tutaj chcą się pokazać, które chcą coś zrobić tutaj na, tu, na, tu na miejscu. Właśnie między innymi właśnie ten dzień, który dzisiaj mamy, głównie poświęcony jest klasom mundurowym, ale tutaj chociażby z tyłu, za naszymi plecami <clears throat> jest klasa A o profilu politechnicznym, która zajmuje się kwestiami między innymi <clears throat> astronomicznymi. Więc oni chcieliby ewentualnie również zająć się tą, tą kwestią, a przy okazji obecne szkoły z klas ósmych, uczniowie klas ósmych mogą również też zerknąć, zobaczyć, zainteresować się również i profilem politechnicznym.
Dzisiaj ze swoją klasą, właśnie klasą politechniczną, mamy szczęście, że jest słoneczko i że nie pada i mogliśmy wystawić nasz sprzęt i sobie obserwujemy właśnie słońce, zrobiliśmy parę zdjęć. Jest ten projekt Niebo nad Astrobazami i tych zdjęć no, nie zrobiliśmy zbyt dużo przez te siedem miesięcy i dzisiaj jest naprawdę taka okazja, żeby jeszcze te teleskopy właśnie wystawić, żeby jeszcze przypomnieć sobie ich budowę i tak jak mówię, przede wszystkim wykonać zdjęcia słońca.
O, i teraz słuchaj, musisz widzieć obraz, widzisz?
Chciałbym podziękować Centrum Szkolenia Wojsk Obrony Terytorialnej za to, że tak chętnie współpracują z nami, że odpowiedzieli pozytywnie, że przyjechali do, do, do naszej szkoły i jak widać faktycznie mają bardzo wiele ciekawych rzeczy do zaoferowania. Dziękuję również Powiatowej Straży Pożarnej, która na boisku sąsiednim również pokazuje takie bardzo fajne, ciekawe, ciekawe rzeczy. No i oczekujemy również policji, która lada chwila przyjedzie i też będzie oczywiście swoje tajniki młodzieży prezentowała.